Podlaskie Ochotnicze Pogotowie Humanitarne. Kasia Mazurkiewicz-Bylok, Ula Wolfram, Ilona, Ola, yy, wolontariuszki. I jesteśmy dokładnie yy, w trzecim roku. Trzy lata dokładnie temu Kasia Mazurkiewicz-Bylok napisała do mnie, yy, zaalarmowała o tym, o czym napisał już wcześniej Mirek Miniszewski, czyli o tym, co się dzieje w Usnarzu. I to jest trzeci rok już od tego Usnarza. I Kasiu, chciałem Ciebie zapytać, jak się zmieniło Twoje życie i czy w ogóle coś się zmieniło od tego momentu z podejściem naszym społeczeństwa do problemu migracji, uchodźców?
My tak naprawdę cały czas jesteśmy od tego czasu w lesie. Poświęcamy nasze życie, nasze rodziny e, po to, żeby ratować ludzi. Dzisiaj zakończyliśmy właśnie poszukiwania e, zaginionego mężczyzny. Nie znaleźliśmy go, będziemy go szukać dalej, ale cały czas mamy pełne ręce roboty.
Ula, jak wygląda Twoje życie od czasów Usnarza?
No to jest na przykład mój trzeci weekend z rzędu spędzony w lesie. Także nasze działania są cały czas intensywne.
A dziewczyny, które są, jesteście tutaj też wolontariuszkami,
Tak.
Wy z tym tematem kryzysu na pograniczu też jesteście od momentu Usnarza?
Tak naprawdę my jesteśmy tutaj pierwszy raz, więc wiadomo, że nasza perspektywa jest zupełnie inna niż perspektywa osób, które są tutaj na stałe i mieszkają, bo my wiadomo, że przyjeżdżamy, pomagamy jak najbardziej tylko możemy, ale no ja na przykład śledziłam sytuację online z domu od początku i bardzo chciałam przyjechać, no ale dopiero teraz znalazłam taką możliwość, żeby się wybrać. No i jest to bardzo smutne i bardzo jestem zawiedziona, że od trzech lat to trwa i nie widać końca tak naprawdę.
Ilona, ty przyjechałaś z Irlandii.
Dokładnie, z Irlandii, tak. Tak, śledziłam kryzys od dłuższego czasu. Pomagam wirtualnie, jak tylko mogę, ale udało się przyjechać teraz na, na ten tydzień i
I to, co zobaczyłaś w przeciągu tych ostatnich kilku dni?
jest tu pięknie i szkoda, że takie historie się dzieją na tym pograniczu tutaj. I podziwiam wszystkich, którzy od trzech lat codziennie, wytrwale pomagają ludziom.
Kasiu, ty wtedy, jak spotkaliśmy się w Usnarzu, w sumie po raz pierwszy się zobaczyliśmy tam, yy, spodziewałaś się, że to tak się potoczy?
Nie, ja byłam pewna, że to jest kwestia tylko pokazania światu, co się tutaj dzieje i świat zareaguje i nasze życie będzie dalej wyglądało normalnie, ale tak się nie stało.
To może w takim wielkim skrócie, gdybyśmy mieli yy, w telegraficznym skrócie opowiedzieć te trzy lata. Yy, wyrzeczenie, yy, Akcje humanitarne, szukanie zaginionych, trupów, pogrzeby, opieka nad rodzinami.
I wszystkie historie ludzi w lesie, których spotykamy. To jest w ogóle trudna sprawa, bo czasami jesteśmy zapraszani, czy przy okazji wyświetlania filmów, czy przy okazji jakichś rozmów w instytucjach kultury, czy w mediach. I siedzimy naprzeciwko ludzi, którym przez pół godziny lub godzinę mamy opowiedzieć trzy lata naszego życia i trzy lata historii, z których mogłaby powstać bardzo, bardzo gruba książka. I ja czasami siedzę, patrzę na głowy, które są przede mną i ja nie wiem, co mam powiedzieć. Nie wiem, jak streścić te trzy lata w jakiejś krótkiej historii, bo wydaje mi się, że każda sprawa, z którą mieliśmy styczność, była ważna i jakby pominąć ją byłoby niesprawiedliwe, a, mm, a równocześnie tych spraw jest tak wiele, że i, i niektóre są bardzo trudne, że bardzo, bardzo niełatwo się o nich mówi.
Jeszcze zapomniałem powiedzieć o tym, czym Ula też się zajmuje, czyli o pomocy w ośrodkach dla tych, którzy są w Polsce.
Tak, może nawet nie w ośrodkach, bo w tej chwili nie mamy tak bardzo dużo osób, którymi opiekujemy się w detencji, ale mamy już osoby w warunkach wolnościowych żyjące tutaj w Polsce, którym staramy się w maksymalnie możliwy sposób pomóc. Pomóc. To też są historie takie pozytywne, tak, bo wiele ludzi jednak zdecydowało się zostać tutaj w Polsce. Są pod naszą opieką, budują nowe, bezpieczne, bezpieczne, mam nadzieję, że bezpieczne życie.
Budować nowe życie.
A wy czujecie się bezpieczne e, już gdy nie ma tej władzy, e, w sumie Prawa i Sprawiedliwości, Zjednoczonej Prawicy, gdzie rządzi Donald Tusk. Czy czujecie się bezpieczniej w tych czasach?
Nie, liczyliśmy, że tak będzie, ale jesteśmy mocno zawiedzieni, bo oprócz tego, że politycznie nic się nie zmieniło w podejściu do historii, które się tutaj dzieją, to jeszcze pojawiły się, nie wiem jak to nazwać, nacjonalistyczne bojówki, formacje, które e, grożą nam e, i za to, że pomagamy ludziom w lesie, boimy się, że, że możemy oberwać.
Dziękuję, że jesteście. Dziękuję dziewczyny, że też przyjechałyście i pomagacie. Dzięki wielkie.
Dzięki, Piotrek.
My bardzo dziękujemy naszym wolontariuszom, którzy z nami są cały czas i udzielają nam maksymalnie ogromnego wsparcia.
Tak.
Dziękujemy.
Tak, są cudowni.